Zadanie dziewiąte. Liczbą większą od liczby 5 jest. Uważam, że tutaj w tych czterech przypadkach należałoby wyznaczyć wartości tych czterech liczb i dopiero porównać. W tym celu zastosujemy pewne wzory na potęgowanie. Popatrzmy, że tutaj w podpunkcie A i B mamy ułamki i w tym miejscu będziemy chcieli podstawę zarówno tej potęgi, jak i tej potęgi przekształcić w taki sposób, aby była w podstawie liczba całkowita. W tym celu zastosujemy pewien konkretny wzór na potęgowanie. Otóż popatrzmy, jeżeli liczbę całkowitą podnosimy do potęgi mniejszej od zera, do potęgi minus 1 dokładnie, to znaczy, że podstawę potęgi musimy odwrócić. Co to znaczy? To znaczy, że liczba 1 25 to jest dokładnie to samo, co 25 do potęgi minus pierwszej. To znaczy, że jeżeli mamy podpunkt A, to liczbę 1 25, którą podnosimy do potęgi 1 drugiej, możemy zapisać jako 25 do potęgi minus pierwszej i to jeszcze podnosimy do potęgi 1 druga. I zwróćmy uwagę, że to przekształcenie spowodowało, że mamy podwójne potęgowanie. W momencie, w którym mamy podwójne potęgowanie, to znaczy, że w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. W związku z powyższym tutaj my będziemy uzyskiwać, no właśnie, tylko może niekoniecznie na czerwono, zapiszemy sobie na czarno, że w rezultacie my uzyskujemy tutaj 25 i teraz minus 1 mnożymy przez 1 drugą, uzyskując tutaj minus 1 druga. W kolejnym kroku tutaj należy popatrzeć, że my mamy liczbę 25. Liczba 25 może być zapisana jako 5 do potęgi drugiej. W związku z powyższym tutaj zapiszę, że mamy 5 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi minus 1 druga. I na tym etapie znowu mamy podwójne potęgowanie, czyli stosujemy ten wzór. 2 razy minus 1 druga jest równe liczbie 5 do potęgi minus pierwszej. Natomiast 5 do potęgi minus pierwszej w oparciu o ten wzór, który mamy tutaj, to jest dokładnie to samo co 1 piąta. Zatem widzimy, że liczba 1 piąta jest liczbą mniejszą niż 5, czyli odpowiedź A nie jest w tym przypadku odpowiedzią prawidłową. Popatrzmy teraz na podpunkt B, gdzie mamy 1 25, którą podnosimy do potęgi 1 piąta. I tutaj podstawę tej potęgi, czyli 1 25, znowu przekształcamy w oparciu o ten wzór, uzyskując tutaj liczbę 25 do potęgi, właśnie jeszcze nawias zamknę za chwilę, do potęgi minus pierwszej, no i wykładnik 1 piąta zapisujemy poza nawiasem. Na tym etapie mamy podwójne potęgowanie, czyli stosujemy ten wzór tutaj. Oznacza to, że te wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Minus 1 razy 1 piąta daje nam minus 1 piątą, to znaczy, że w rezultacie mamy 25 do potęgi minus 1 piąta. To się równa. No i tutaj znowu pamiętajmy o tym, że 25 to jest to samo co 5 do potęgi drugiej. W związku z powyższym my uzyskujemy tutaj 5 do potęgi drugiej i to podnosimy do potęgi jeszcze minus 1 piątą, do potęgi minus 1 piąta. No i znowu mamy podwójne potęgowanie, czyli stosujemy ten wzór, czyli 2 razy minus 1 piąta to są minus 2 piąte. W związku z powyższym tutaj uzyskujemy 5 do potęgi minus 2 piąte. No i teraz popatrzmy, że tutaj pewną liczbę podnosimy do potęgi po pierwsze mniejszej od zera, a po drugie do ułamka. Z racji tego, że podnosimy do potęgi mniejszej od zera, no to najpierw stosujemy ten wzór, czyli uzyskujemy tutaj po prostu liczbę 1 nad 5 do potęgi 2 piąte i tutaj musimy sobie przypomnieć pewien kolejny wzór na potęgowanie. I teraz, jeżeli pewną liczbę podnosimy do takiej potęgi, to my tutaj uzyskujemy pierwiastek stopnia n, czyli stopień pierwiastka jest taki sam jak mianownik wykładnika z liczby a do potęgi m. Przy czym ten wykładnik możemy też zapisać poza pierwiastkiem, czyli będziemy tutaj mieli pierwiastek stopnia n z liczby a do potęgi m. Cóż to oznacza dla nas? Oznacza to, że my tutaj uzyskujemy 1 nad pierwiastek stopnia piątego z liczby 5 do potęgi drugiej. To znaczy, że będziemy mieli 1 nad pierwiastek stopnia piątego z liczby 25. No, ta liczba ewidentnie nie jest liczbą po pierwsze ani taką samą jak liczba 5, a po drugie na pewno nie jest liczbą większą, ponieważ tutaj 1 dzielimy na jakąś liczbę, pewną liczbę, czyli skoro jedynkę dzielimy na jakąś pewną liczbę, no to wiadomo, że będzie to na pewno liczba mniejsza od jedynki, a tym samym także od 5. Popatrzmy teraz zatem na podpunkt C, gdzie tutaj mamy liczbę 125 do potęgi 2 trzecie. No i teraz też tę liczbę sobie przekształcimy. Pamiętajmy o tym, że liczba 125 to jest dokładnie to samo, co 5 do potęgi trzeciej. To znaczy, że tutaj po znaku równości zapisuję 5 do potęgi trzeciej i jeszcze do potęgi 2 trzecie, czyli znowu uzyskaliśmy wyrażenie z podwójnym potęgowaniem, czyli znowu stosujemy ten wzór tutaj, uzyskując 5 do potęgi, no właśnie, i teraz 3 przemnożymy przez liczbę 2 trzecie, ponieważ tutaj te wartości możemy skrócić, to uzyskujemy 2, czyli ostatecznie w tym miejscu uzyskujemy 5 do potęgi drugiej, a 5 do potęgi drugiej jest równe liczbie 25. Czyli już widzimy, że liczba 25 jest liczbą większą od 5, czyli możemy przypuszczać, że tutaj odpowiedź C jest, znaczy przypuszczać, no tutaj nie ma co przypuszczać, to widać, że liczba z podpunktu C jest liczbą większą od 5, natomiast chodzi mi o to, żebyśmy jeszcze sobie zweryfikowali na wszelki wypadek podpunkt D. No i popatrzmy, w podpunkcie D mamy 125 do potęgi 1 trzecia.
No i wiemy, że 125 to jest to samo co 5 do potęgi trzeciej i 1 trzecią tutaj przepisujemy jeszcze poza nawiasem. Znowu mamy podwójne potęgowanie, czyli znowu stosujemy ten wzór. To znaczy, że wykładniki musimy przez siebie przemnożyć, uzyskując tutaj 3 razy 1 trzecia. W związku z powyższym te liczby nam się redukują i ostatecznie uzyskujemy 1. W związku z powyższym mamy tutaj 5 do potęgi pierwszej. No i pamiętajmy o tym, że jeżeli dowolną liczbę podnosimy do potęgi pierwszej, to zawsze uzyskujemy w rezultacie podstawę takiej potęgi. Co oznacza, że 5 do potęgi pierwszej to jest po prostu dokładnie tyle samo co 5, czyli akurat liczba, która jest podana w podpunkcie D, jest liczbą równą 5. A my tutaj mamy pytanie, która liczba jest większa. Liczbą większą jest liczba z podpunktu C, zatem podpunkt C jest tutaj prawidłową odpowiedzią.